No cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Frinu. Dzisiaj sobie zagramy Zeri Full A P na midzie. Może nie takie full A P, bo pa, zacząłem sobie z Longswordem, a to dlatego, że ona ma taki bardzo, bardzo specyficzny build, trochę jak do Corkiego, czyli ma na Munę, Ludens i tam jakieś e, inne fajne rzeczy, zobaczymy. Jak będę bardzo do przodu, to może złożę sobie Dark Seala i nastakuję dziesięć staków i od razu Rabadona sobie złożę i będę po prostu one-shotował z W. Bo właśnie, Jezu, co to za dźwięki, ty? To Thresh się cofał? Thresh i Warwick jakoś się skombiło dziwnie. No i widzowie, bo W Zeri dostało potężnego buffa, że może krytować tam jakoś coś i po prostu ludzie stwierdzili, dobra, to gramy A P. I nie, i to jakoś działa, ty Zedzik. Ja tam idę, ja od razu oczywiście z Q zaczynam, no bo kurczę, gdzie on może być, tu? A, nie ma go tu, kurde, myślałem, że e, znam dokładnie timing, o kurde. Myślałem, że znam bardzo dokładnie te wszystkie timingi, jakby podszedł, ale dobra, spoko. Z Zedem może być lekki problem, powiem wam tak. Ta Zeri to dopiero później się rozkręca. W early jest taka trochę useless, jak jeszcze dostajecie z Q Zeda, to już e, szczególnie widzicie, autoatak to jest za siedem w ogóle. Pa, siedem. <laughs> Dobry damage. I tam jakieś szesnaście z Q. Więc ona dopiero później się rozkręca, także jak w early coś pójdzie nie tak, to na spokojnie później wszystko będzie koksuwa, bo po prostu z W to one-shotujesz ziomeczka, nie? I tyle, dobra, ja od razu jakoś postaram się coś tam go obijać na początku. Mam drugi level. Dobra, ładnie ten Z dostaje. Jeszcze dodatkowo pieniądze z First Strike'a. Nie wiem, czy runki pokazywałem, ale patrzcie tutaj, że właśnie First Strike jest grany. Mm, I po prostu będzie zarobiona naprawdę duża ilość pieniążków. Dam sobie tutaj W, y, y, znaczy Warda, o i W, sto trzydzieści sześć damage'a. I to jest, niby brzmi fajnie, nie? Tylko kurczę, żeby trafić z tego W, to naprawdę trzeba mieć i trochę szczęścia, i się naprawdę mega postarać. Autosek kanona, pięknie, kanony są farmione jednak na tym kanale czasami. No i dobra, może uda się jeszcze coś tam pobijać tego Zeda, bo jeśli chodzi o killa, to naprawdę wątpię, że coś się stanie. Coś tam go bije, bije autosek. O, Zedzik, dobra, jak Q nie trafia, to dla mnie to jest bardzo dobre. W ogóle, kurde, dużo Zedów widzę, nie? Tylko właśnie Warwick sobie dubla <laughs> zrobił na A D carry, bo ja gram z widzami, nie wiem, czy, czy wspominałem. Nie, jeśli chcecie ze mną zagrać, to oczywiście zapraszam na Discorda, bo na Discordzie biorę sobie ziomeczków do gry. O kurczę, będę musiał przedaszować przez ścianę. No i... I się zatrzymałem w miejscu, nie? Ja pierdzielę, ale to było głupie z mojej strony. Dobra, zintowałem lekko.
Eee, złożę sobie w sumie Dark Seala i po prostu e, lecę. Ja chciałem po prostu podejść do ściany, kliknąć E, ale no niestety dostałem one shota. Ale spoko. Bo Zeri na początku i tak jest naprawdę kiepska pod ten build. Dopiero później w, z W będzie się to zadawało osiemset damage'a, a z ulta też naprawdę bardzo fajnie. <clears throat> Ale dobra, jest łezka. Zedzik się jeszcze nie cofnął do bazy. Treszyk. On chyba ma swój cień po prostu, nie? No. Dobra, spoko. To niech się Z cofnie do bazy. Mm, możemy jeszcze przerwę to. Mm, nie wiem, jakieś takie W random. Ja pierdzielę, ale jestem naprawdę kurde giga unlucky, nie? <laughs> Że nie zabi- że nie społkowałem teraz tego ziomeczka. Ale dobra. Niestety, początek gierki trochę chuj mi w dupę. <laughs> Tak tyci, tyci. Ale widzu, to jest Zedzik. Jak on mnie zaora w early, to oczywiście chill, chill, chill. Na chillku później będzie dobrze, tak jak wspominałem, bo właśnie to W naprawdę sporo damage'a yy, bije. No i może się uda go jeszcze zabić w sumie. O, jest Zedzik. Już ma ten item, kurde, potężny. Dam sobie tak W. Jak go nie trafię, to przynajmniej minionki jakoś mi się uda. Dobra. Pięknie, fajnie, fajnie. Damage zawsze, zawsze coś wyszło. W. No jak, o właśnie, jak nie dasz przez ścianę, to to W takie strasznie useless się wydaje. Mam na trzy punkciki, a tam sto trzydzieści damage'a i ja pierdzielę. Jak on mnie ciśnie. No on ma znowu Ignite'a, ty, o! Nie mam triumfu. Kurde, ginę. Unlucky. trzy, trzy minuty to ma, kurde, naprawdę krótki cooldownik na to tego Ignite'cika. Ale okej, jak ja dostałem killa, to ja i tak jestem o wiele bardziej zadowolony niż powinienem, ale zdziwiłem się, że on się wbił tak szczerze. Dobra. Przeskakuję sobie i czekam na Manamunę, żeby sobie to złożyć na spokojnie. Warwick tam, <laughs> Warwick na A D Carry dwa zero. Pięknie, pięknie, byku. Oraj tam przeciwników. Ja też bym chciał coś zaorać. Dobra, linia się do mnie puszuje. Ja będę miał szósty level. Jako pierwszy. Dam takie W. No i właśnie, żeby gościa trafić, to trzeba troszkę szczęścia niestety. Także kanon, dobra, jest sfarmiony. Użyłem E specjalnie, żeby mi żaden minion tam nie zablokował. Okej, execute. <laughs> Gwen jakoś się udało wywalić od turecika. Dodżuję, pięknie, pięknie. Zedzik mnie nie uderzysz. Jedyne co mnie może uderzyć to kurde słońce na dworze, bo jest tak mega gorąco. A jest u mnie siedemnasta czterdzieści osiem, ale i tak jest mega gorąco. dwieście sześćdziesiąt damage'a, dobra, pięknie. Okej, ja będę sobie chyba stał po prostu z tyłu, bo naprawdę <laughs> ziomek, jak Zedzik ma dwa jeden, to ja właśnie robię coś takiego po prostu.
Zobaczymy, może w... Może jak będą jakieś teamfighty czy coś, to wtedy mi się coś uda zrobić. Idzie w jego, co poruchał to jego. Tylko czy my coś zrobimy? Eee, Okej. Zedzik się wycofał po prostu. Na spokojnie. Ja i tak nawet dobrze z farmą tutaj trzymam, więc nie jest źle. No właśnie, to W, ty. <clears throat> Na linii, ten Zedzik już się nauczył, jak unikać tego W. Ale w teamfighcie to będzie naprawdę moja groźna broń. I na to tylko czekam, tak szczerze. Kurde. No jak dostałem ze wszystkich Q świata, to niestety nie, nie, uśmie nie uśmiecha się przyszłość tutaj na tym midzie. Ja to chyba spuszuję i się cofnę po prostu do bazy. No, trzeba to potraktować jako takie skalowany champion. Ta Zeri na midzie. Jakby na początku się nie wywalić. I właśnie mi się to udało chyba. Ale wezmę go ze sobą. O, pięknie! Żyje! Dobra, nice. <laughs> Okej, Z, nie wiem jak ty to zrobiłeś, ale udało ci się zjebać. <laughs> Także spoko, spoko, pięknie. Ja to szybko dopuszuję. I kto jest u nich dżunglerem? Bel'Veth, która jest na bocie. Dobra, to ja się po prostu cofam do bazy. Ja mam runę, która sprawia, że mam dodatkowe jakby pieniążki. Także mogę to kupić od razu. Chociaż... Kurde, chyba wezmę to jednak. Nie wiem, czy zrobiłem teraz głupotkę, czy nie. Ale złożę sobie tak, bo ten item jest naprawdę fajny, żeby mieć po prostu ciągle manę na tym midzie. <clears throat> Okej. Jakbym wiedział, że gram na Zeda, bo to jest oczywiście normalek, nie? Nie gram draftów. Jakbym wiedział, że gram na Zeda, to najprawdopodobniej bym Exhausta wziął, bo Exhaust to naprawdę mega... O, go kontruję. Idę, idę, idę. Właśnie teraz jest dobra Zeri. Tylko trzeba trafić z W. No i pięknie, trzysta sześćdziesiąt damage'a, widzę. <laughs> O to chodzi. I tak będzie coraz więcej i coraz więcej. Dobra, Zedzik, mordeczko. Ty mnie tutaj denerwujesz lekko. Mogę też użyć W spod swojego tureta i tam jakieś triki popróbować. Ma dosyć mały cooldown, siedem i pół sekundy tylko to W. Także no... Każda próba jest jakoś warta, powiedzmy. Tutaj sobie podejdę. Zedzik. O, pięknie, trzysta pięćdziesiąt. No i to jest naprawdę spoko poke, nie? Tylko tak jak mówię, bardzo ciężko trafić. W, kolejna. Ty Z, co ty tak stoisz w miejscu dziwnie? Dobra, zabijamy. O! W. O kurde, teraz ładnie zdodżował. Hmm. Ładnie Zedzik uciekł. Ten zasięg na W to jest naprawdę długi, co?
Dobra, pięknie. Nice, najsik, najsik. Fajnie Viego tutaj przyczekał. W ogóle chciałbym mainować Viego w dżungli. O! W? Dobra, nice. <laughs> Ej, idealnie. Idealnie, bo jeszcze dostałem double buffa od tego Viego. <laughs> Sorry, ziomeczku, że wcześniej tego nie zrobiłem, ale z drugiej strony... <laughs> Z drugiej strony bardzo się cieszę, że tego wcześniej nie zrobiłem. Dla mnie, kurde, double buffik widzę, ale się teraz będę dobrze bawił. <clears throat> Dobra, przepuszuję to i cofnę się do bazy po prostu. No i już jest git, nie? trzy dwa dwa. Jejku, ten plating, ja jestem greedy. Dobra, Q sobie strzela, ale się wycofam, bo tutaj Zedzik może iść. Czy nie może, tylko na pewno. O właśnie. Ja mam bardzo dużo pieniędzy. Brakuje mi do Ludena czterdzieści pieniędzy niestety. Bardzo mało, to chyba sobie tak po prostu złożę. Jakiegoś trinketa zmienię. Czy nie jakiegoś, tylko po prostu. Może ten niebieski byłby też spoko. Ale ja wezmę czerwony, bo, bo taki mam kaprys po prostu, widzę. I sobie wezmę czerwony i będzie fajnie. Idę, idę. Dobra, tutaj to trzeba zejść. Jak gracie Zeri, to musicie schodzić, bo jak klikniecie W, to właśnie jest duży damage. Pasywkę też. W. Pięknie. <laughs> Double kill. Ta Gwen to po prostu padnie. Okej, ty! Nie no, ta Gwen jest... jest Gwen. Gwen też spoko champion, ale Zeri... Zeri to naprawdę, powiem wam, że pod tapę. No nie dziwię się, że y, ludzie tym grają, tak szczerze. Bo to W jest... Na linii jest słaba. Naprawdę, żeby dostać od W z tej Zeri na linii, to naprawdę trzeba, <laughs> trzeba po prostu przeglądać Snapka. <clears throat> Albo Facebooka, czy byle co. Ale w teamfighcie to nie da się skupić na tym wszystkim, nie? Żeby uniknąć koniecznie Zeri W. Tylko ogólnie trzeba się skupiać na dużej ilości rzeczy. I jeszcze plate'a sobie wziąłem. Także pa, przeciwny botlane bierze sobie turecik. Ja postaram się jakoś W fajnie odpowiedzieć. Najlepiej oczywiście, jakbym trafił ich dwóch. Idę, idę. Warwick nie ma ulta. Dobra, klikam W. No i pięknie. Pię- pięćset damage'a. Tak po prostu. No i najsik. Ja się chyba cofnę do bazy po prostu. No i okej, jest git. Mam naprawdę mega dużo hajsu. Tylko <laughs> teraz pytanie, czy zgridować i Mejajka, czy Ludensa na spok... A kurde, byku, walić to. <clears throat> Walić to. Ja chcę mieć dużo A P.
Po Ludensie sobie złożę Rabadona i przeciwnicy naprawdę mnie znienawidzą. Zedzik ma blue. Chciałbym, żeby to blue należało do mnie, ale kliknę profilaktycznie tak W. O, już Bel'Veth to wzięła niestety, okej, spoko. No i tak, opłacało się zobaczyć. Zedzik się cofnie do bazy. Po wzięciu tego. Okej, ja też sobie wezmę. Przyszedł Treszyk, żeby wziąć kanonka. To dobrze, bo ja bym najprawdopodobniej go i tak nie sfarmił. <laughs> Także dzięki, ziomek. O, Zedzik jest. Dodge, dodge. Kurde, nie, nie wiem jak go mam zabić, tak szczerze. Dobra. Damage w sumie, kurde ty. Już teraz mam nawet spoko damage, nie muszę się jakby aż tak obawiać. Tutaj nie ma warda, tutaj jest Gwen. Nie wiem, czy podejdzie. <laughs> Okej, tak po prostu go zabiłem. No i dzięki za blue, mordeczko. Oczywiście należy do mnie i tam mój team, tam mój teamek, kurde, wali wszystkich pięknie. Dobrze, widzowie, to mi się podoba. Okej, to co? Ja sobie zromuję, pójdę sobie na topa. Strzelę z W za pięćset damage'a. Ulti też, no. Ulti, W, ulti i pasywka naładowana, to zadaje najwięcej damage'a. O, nie wyjdzie. O kurde, tak Gwen. Dobra, przynajmniej troszkę pieniędzy dostałem. Jak coś nie wyjdzie, to robię backflipa przez ścianę, jak Tony Hawk. I po prostu wracam na mida. A może znowu przyjdę, ty? Bo ona teraz W nie ma. A ja bym ją potrzebował, no właśnie, Gwen. Dobra, walcz, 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 walcz. Dobrze, dobrze, nice. Mamy killa. Pięknie. <clears throat> Pięknie, pięknie, mordeczko. Ja sobie jeszcze trochę pofarmię, sto pięćdziesiąt golda na itemek, to oczywiście warto zostać i przyfarmić sobie. Ja bym to chciał, widzu, mordeczko. Bo mi naprawdę bardzo malutko pieniędzy, czterdzieści golda, kurde. No dobra, weźmiemy turet po prostu, co? Nie wiem, gdzie jest Zedzik. Zedzik na midzie, dobra. To puszuję. Dawaj szybko, turet, turet, turet. Żeby się nie wytepował, dobra. Okej. <laughs> sześćset damage'a dostał. Jeszcze to W walnąłem w ogóle w drugą stronę. Ej, ja pierdzielę. Ale dziwna ta Zeri, tak wam powiem szczerze. Bo normalnie jak grałem Zeri kiedyś, nawet do niej poradnik nagrałem, no to właśnie ona była taka pod attack speed, nie? No normalne A D carry. A teraz bardzo wolno strzela. Eee, wiecie co, ja chyba sobie nakupię książkę, bo jednak ta Zonia to mi się bardzo przyda w tej gierce na Zeda. Mm, co ja mówiłem?
Widzu? Zapomniałem, o czym mówiłem. A, że Zeri pod normalnym A D carry to ma takie fajne duże attack speeda, chociaż widziałem, że też na shortufa składają. Na, na tą Zeri, czyli, czyli to, na shortów. Ale... <clears throat> Ale ja tego nie będę składał akurat w tej grze. Ja po prostu będę taki... Taki full A P, taki one shotcik pod y, YouTube'owe clickbaity. Dobra, push, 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 ziomeczku. siedemnasta pięćdziesiąt osiem, ale i tak jest mega gorąco, widzowie. Ja nie wiem, kiedy wstawię ten odcinek, bo nagrywam filmy na zapas. Nagrywam teraz filmy na zapas, W. <laughs> Ja pierdzielę. Ziomek, ja mam kolejne W, ale ty już jesteś bardzo daleko. Ja odpalę sobie tutaj. Może jakby się Swaina trafiło czy coś, bo to jest... Teraz praktycznie to już nic nie kosztuje. Jak mam blue, mam dużo many, mały cooldown, to mogę sobie tak używać to W po prostu. Kurde, nie trafiłem. O, jest Warwick. Warwick bez ulta niestety. No, a ten się wycofa. O, tu jest. No i dziękuję ci za killa, mordeczko. O, nagrywam teraz filmy na zapas, bo ja za niedługo na wakacje będę jechał. I ten... I mam nadzieję, że będzie kozacko po prostu, widzu. Do Bułgarii lecę. Ty gdzieś będziesz... Ty gdzieś będziesz szedł na wakacje? Leciał czy coś? Może nad Polskie Morze. Ja często jeździłem nad Polskie Morze, ale powiem wam, że od kiedy sobie jeżdżę z dziewczyną, to właśnie naprawdę jakieś takie... <laughs> Byliśmy na Majorce, na Cyprze. Majorkę to polecam. Na Majorce musisz być, widzu. Bardzo fajnie tam jest. My mieliśmy taki hotel, że był też, też trochę w morzu, bym powiedział. <laughs> I po prostu mieliśmy, no, bardzo blisko do morza, nie? Ile metrów od morza? Zero, o. Okej, one shotcik, pięknie. Warwick, dzięki ziomeczku. Ten Warwick ma Grandmastera w ogóle. Warwick A D Carry, New Technology. Znaczy nie gra Warwickiem na A D Carry. Znaczy teraz gra, ale nie, nie wbił Grandmastera grając Warwickiem na A D Carry, ale po prostu to jest dobry ziomek, że nawet właśnie takim Warwickiem A D Carry rozwala enemisów. Dobra, W. <laughs> osiemset damage'a, Manamuna mi się zrobiła.
Destroyed.
Kurde, ej, co jest?
Destroyed an inhibitor.
Ej, ja się cofam do bazy, ty.
Godlike.
Ja pierdzielę, jak nam puszują agresywnie.
Has been slain.
<clears throat> Ja to ta, nie patrzyłem się na to kompletnie, co się dzieje na bocie. I kurde, cofnąłem się do bazy i oni się też cofają. No, typowe.
Dobra, Kali, weź sobie to. Przeciwnicy puszczali nam cały inhibitor na bocie. Tego jeszcze nie grali, nie, widzowie. No i na, na Majorce, kurde, to było dwa lata temu. Ale naprawdę i tak miło wspominam. No w sumie to były moje pierwsze wakacje za granicą w sumie. <laughs> Może dlatego tak dobrze wspominam. Dobra, W. Pół H P ziomeczkowi. Wzięło czterdzieści pięć golda, zawsze coś. Ja czekam na takiego teamfighta. Na teamfight potężny taki cały. Pięciu na pięciu. Bo wtedy się robi największe dymy tą Zeri. Eee... O kurde, treszyk. Kurde, moje ulti nic nie zrobiło. Dobra, nice. Ja się tam flashuję. Nice. Mm. Warwick, jesteś tu? Dobrze. I tam First Strike w ogóle się aktywował przez Ignite'a. Dobra, i to chyba będzie za chwilę koniec gierki. Nie, W zadaje naprawdę potężny D... O, fuck. Nie no. Zbyt greedy. Palę sobie jakieś W. <clears throat> Randomowe. Przeciwnicy nam bota puszują. Te minionki. By wzięli W. Dobra. I co, będę sobie stał za ścianą i to W próbował. Dobra, pięknie. Bel'Veth prawie umarła. Jakbym miał raba to... Nie, kurde, klikałem to E wcześniej. Ojejku, ale słabo. E mi się nie odpaliło, szkoda. A dobra, Rabadon jest zakupiony. I teraz by się... O kurde. Ej, czy, czy my to przegramy? Gwen próbuje. Naprawdę mocno jej chyba teraz serce bije, co? Kanon? Zrobi wziób? Nie zrobi. Jep. Niestety. Nie strzeli. Ale dobra. Gwen, no nie ma jak w sumie skończyć tej gierki. <clears throat> Ja się za chwilę respię. No jest już Akali. Dobra, na chillku widzę, <laughs> bo już myślałem, że jakoś to strolujemy mocno. Dobra. Nasik, nasik, piękne triki. <clears throat> I powiem wam tak, w sumie im dłużej tym gierka trwa, tym nawet lepiej dla mnie. Dla tej... Ja pierdzielę, niezły damage z pasywy. <laughs> tysiąc trzysta. Im dłużej gra tym gierka, tym lepiej, bo ja jestem naprawdę mega... Mega się skaluje ta Zeri, naprawdę. Jak będę miał dobry pozycjoning i po prostu będę z W spamił przez ścianę, to przeciwnicy mi nic nie mogą zrobić. Też nie mają takiego czempiona, co po prostu może się wbić i mnie zabić. No co, może i jest Zedzik, ale spokojnie, ja będę miał... <laughs> No i nie wiem, <laughs> nie wiem, co Z mógł zrobić lepiej w tej sytuacji, sorry mordeczko. <laughs> Sorry, sorry byku. Ale niestety, sezony ci się pomyliły. Jak chcesz z Zedzikiem pograć. Kurde, szkoda, że nie dostała teraz. O, fuck. Autosek. Dobra, pięknie. I chyba już nie, jeszcze nie, jeszcze nie ma za chwilę końca gierki, spoko, spoko. Jeszcze cierpliwości, widzowie. Trzeba jeszcze jakieś W fajne strzelić. Najlepiej w pięciu, <laughs> ale... Kurczę, nie wiem, czy, czy to praktycznie... O, ja pierdzielę, nie mam W. Kurde, nie mam E! Dobra, Gwen mnie po prostu zaorała. Zrobiłem taki typowy błąd silverowy. Czyli po prostu stoję sobie tutaj, obok inhibitora i się zastanawiam, co zrobić. <clears throat> Okej. I co? Zonia to byłby mój ostatni item. Niestety mam bardzo mało A P. Mm, ale może zamiast... Kurde. Bardzo mało A P mam, ale damage i tak jest duży. siedemset dziewięćdziesiąt dziewięć. A to ma zwiększony damage oczywi-, oczywiście przez ścianę, więc nie wiem, ile by to zadało. tysiąc pięćset chyba każdemu. Nieźle zbalansowane. Tylko właśnie, trzeba poczekać trochę czasu. Bo na midzie ten Zedzik mógłby chyba bardziej agresywnie grać, albo ja coś źle robiłem w sumie, bo czułem, że naprawdę w early na linii bardzo mało mogłem zrobić. Dobra, ja wracam na mida. <clears throat>
Oh, wow. They're really out to get us.
Ja wracam na mida. Trzeba jakieś W oczywiście na ziomeczka walnąć. No Q będzie miało zawsze w tej grze mały damage niestety. Bo właśnie jestem pod A P. Mm. Dobra, ściany, ściany, ściany to moi przyjaciele.
Leave others behind.
W sumie, oj, Bel'Veth, Zedzik. Profilaktyczne W. Tutaj nie ma wizji. pięć sekund cooldownu na tym W. Mało, dobrze. Hmm.
This won't be perfect, but life never is.
O kurde, ładnie. <laughs> Jeszcze ta be... O, Z! Jeszcze ta Bel'Veth dostała. sto siedemdziesiąt osiem pieniędzy dostałem. W? O, ja pierdzielę, tysiąc. Ja muszę uciekać. Ten, ten Zedzik po prostu na mnie poluje. Trzeba właśnie uważać, żeby... O, W! Kurde, zultował. Dobra, pięknie. Moje ulti sięgło. W. No i przeciwnicy się podali. Ale s-, a, nie zabijemy już jej. Dobra, widzowie, to co? Dzięki bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że się podobało. Jeżeli tak, to łapeczka w górę. Czekajcie na następny odcinek. Uśmiechnij się, byczku, masz naprawdę super uśmiech. Cześć.